Kolejną lekcję lwowskiego bałaku dla młodzieży od lat pięciu do lat stu prowadzi profesor bałakologii stosowanej Szczepan Migacz, w cywilu Ryśku Musingiewicz.
Nakaslikim u nas nocna szafka zwana. Trymutku komoda, co lustro posiada, ława zaś do spania ma nazwę szlabana. Na wieszak najczęściej szaragi si gada. Nic nas to nie wzrusza, gdy w polszczyźnie biegli złoszczą się tak bardzo, a nawet są wściekli, kiedy na pluskiewki gadamy szpanegli, a zamiast tekturki raczej papyndekli. Winkiel to narożnik, ulicy na przykład. Sztangil – słony paluch frygany do piwa, cyngiel albo cwajer to je dwuja zwykła, gongil przy katarze często z nosa spływa. Sumer zawsze na chleb si mówi we Lwowie. Jak smaczny, do niego są skwarczki chrupiące, studzienina przysmak też fajny stanowi, to nóżki na zimno, czosneczkiem pachniące. Lwówiaki nie mówią, ino bałakają. Rajdają ze sobą baby plotkujące, ci zaś, które kłamią, po prostu brechają, ci, co fantazjują, so gitar kręcące. Prócz gitar kręcenia je też bajtlowanie.